Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem mam bardziej optymistyczny tytuł, mianowicie Słoneczna przygoda. Mam nadzieję, że będzie to w końcu jakiś weselszy odcinek. Połączenie od razu.
Hey babe, how's it going?
All is good. Just enjoying the scenery on my Green Adventures trip.
That's great. Listen, I need you to do me a favor. Can you swing by the store and get me one of those special pillows for pregnant women? My back is killing me.
Dobra, zajmij się tam jeszcze będą ple, ple, ple. O, patrzcie. Przymocuj przyczepę, jedź do sklepu, aby kupić <laughs> poduszkę ciążową. Aha, czyli mamy plus sklep.
Of course, babe. Anything for you and the baby. I'll stop at the store on my way to the solar farm.
Thanks, Nathan. You're the best. Speaking of the solar farm, how's that going?
It's going great. I just need to pick up the panels at the Solaris Power Shop, and then I'll be on my way to the farm near Forest Motel.
That's fantastic, Nathan.
I'm just trying to do my part. The environment is important to both of us.
Absolutely. And speaking of doing your part, don't forget to take care of yourself and don't push yourself too hard.
I will, babe, I promise. And I'll make sure to pick up that pillow for you, too. Love you.
Love you too, Nathan. Be safe out there.
No dobra, GPS dalej się nie włączył. O, no jesteśmy w Blue Creek, nie? Tak mi się coś, bo nie mogę się tutaj. A nie, a dobra, włączył się, zobaczcie, tak włączył się <laughs> dopiero potem. Ale możemy przejechać to miastem generalnie, to nie będziemy się już cofać na obwodnicę. O, teraz dopiero się GPS załączył. No dobra, to już my sobie przelecimy miastem. Mam nadzieję, że światła nas nie wykończą nerwowo i sobie jakoś poradzimy. No i widzicie, musimy jeszcze zajechać do sklepu. Czekaj, że będzie tylko parkowanie i czy parkowanie nie będzie precyzyjne, bo to jest będzie potraktowane jako częściowy rozładunek przez grę. Więc po prostu musimy zrobić dodatkowy przystanek. Ale patrzę, on dalej nas kręci na obwodnicę. To jest dużo dalej, nie? No tutaj przecież raz, dwa dojedziemy też. Jedziemy po swoim, wiecie, nawigacji nigdy nie wolno ufać. Tak do końca. Jak was wyprowadzi w pole, to i tak wy jesteście winni, a nie nawigacja.
Nie wiem, to tu przelecimy, chwila, moment i zaraz będziemy na miejscu. Nie było sensu tam wjeżdżać na obwodnicę, zresztą tam są dwa fotoradary pewnie, więc zaraz bym jeszcze mandat dostał. No zobaczcie, już jesteśmy na miejscu, nie? A to wszystko, czy to znowu ten GPS wariuje? A nie, ona tu każe zawrócić. Jezu, zobaczcie, ona dalej każe zawracać. No czubek. Tak, za chwilę będziemy na miejscu. Znaczy skrzyżowanie. Tu będzie, słuchajcie, niebezpiecznie, bo on na bank będzie hamował. Oczywiście, zobaczcie, ten światła się zapaliły, że hamuje. Na szczęście nic nie jechało z przeciwka, więc możemy z takiego tłuka po prostu minąć. Zobaczcie, GPS zwariował, oszukaliśmy <laughs> nawigację, on dalej nie rozumie, że mógłby się po prostu zapalić tutaj, nie? No, więc ja myślę, że może nie zwariował, może on się obraził po prostu na nas, że on tu nam wyznacza trasę, a my sobie pojechaliśmy po swojemu, nie? No, obraził się na nas chyba GPS. No i widzicie, nie będzie nas prowadził już dalej. O, jest, odnalazł się. Po prostu chyba założyć, że każdy pojedzie obwodnicą i w ogóle nie da rady, żeby nawigacja nas poprowadziła przez miasto. A ja pojechałem przez miasto i wydaje mi się, że byliśmy dużo szybciej, szczególnie, że nam światła podpasowały. A tu po tą poduszkę? A nie, tu po naczepę. Najpierw naczepę. Panie, nie słuchałeś pan dokładnie żony. Ale już to tak jest, nie? W sumie nie żony, czy oni nie są swoimi małżeństwami. A, to zwykły kontenerek. Nie ma co patrzeć, bo to żeśmy wozili nic niezwykłego, że tak powiem, ale leje. Nie wiem, oglądać tej naczepy, bo to jest taki zwykły, normalny kontener. A, czerwony. A mój? Mój, a mój. Dobra. To zaraz ruszymy w dalszą drogę. Oczywiście ktoś musi na nas trąbić, bo przecież jest czerwone światło, my stoimy i jest to skandal.
Ale chyba się przed chwilą zmieniło światło, bo no stoimy i nie widać póki co. Tam jak widzę dobrze, to się pali cały czas zielone dla samochodów po drugiej stronie, znaczy po lewej stronie i po prawej skrzyżowania. A my teraz do sklepu jedziemy. Może pauzy nie możemy wykonać, bo tak byśmy przynajmniej o drugiej w nocy. O, zielone. A on by był na pewno czynny. Te ramy czasowe powinny być jeszcze bardziej dopasowane pod misję, to byłoby bardziej tak racjonalnie by to było. No dobra, gdzie rura? Lecimy z naszym kontenerkiem sobie na spokojnie. No tutaj trochę problem z podjazdem, ale już się wspiął, a jak się wspiął, to dalej już tylko ogień. Jakby deszcz pomału ustawał. Się wydaje, że jest lepiej. No, to już jakieś autka jadą. A my przyspieszamy aż za mocno. Przed nami zakręt. Nie wiem, czy się nie wyłożę na nim, zobaczymy. Może odpuścimy troszeczkę, bo to hamować coś tak nie ma sensu, on tak nie wyhamuje. Znaczy najważniejsze, nikt nie idzie przeciwko. Aha, <laughs> zawsze jak to mówię, zawsze ktoś wyjeżdża. Ale nie, zakręt był bardzo łagodny, bez problemu sobie z nim poradziłem. No i czas jechać. No to nam się trafi ciut dłuższy przejazd, dzięki temu, że jeszcze musimy... O, patrzcie, zwierzątko tam nam leci. Sarenka. Konik to jest, nie wiem, widzę. Koń. Fajnie. Nawet jeszcze na drogę nie pobiega. O! To już. Mhm. Nie wyhamujemy. Dobra. 2,5 stówy zaoszczędzone. Na razie tak zostaniemy, bo ruch jest totalnie zerowy. Także przed chwilą się zmieniło światło, ale może nie ma takich super długich świateł. Tam to ostatnio zleciało w miarę szybko, powiem szczerze. Na chwilę moment było zielone. Musimy tylko, o, chyba się zmienia. Nie, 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 przewidziałem się, dalej się świeci zielone. Teraz to widzę.
No. Teraz jest żółte, zielone i możemy lecieć. Dobra, tu musimy gdzieś zjechać, widzę. Tam się widzę świeci znacznik. Coffee Express. To taki średni parking dla... Ale gdzie jest tak, <laughs> jak mówiłem, nie? Jest parking, <laughs> tak jakbyśmy wjechali pod rozładunek częściowy, nie? To będzie historyjka, czy tak po prostu kupiłem? Po prostu kupiłem. Ja to jest. Myślę, że nie ma wyjazdu z drugiej strony, dlatego... Okej. Klient dzwoni.
Clint, it's good to hear from you. It's been a while.
Yeah, it has.
O,
Listen, your mother called me. She told me about the cancer.
Oh, thanks for calling. It's been tough.
I know it has, and I'm sorry. But your mother's a strong woman.
kurde, nie.
She's been through a lot. And you're strong too, Nathan. You got that from her and your father.
Thanks, Clint.
You know, when your father passed away, it was one of the hardest things I ever had to deal with. But over time, I learned to look at it philosophically. I mean, he may be gone, but he left a mark on this world, and your mother will too. You just have to be there for her and make the most of the time you have left.
I'm trying, Clint. It's just really hard to accept that she won't be around for much longer.
I know it is, son, but you can't let it consume you. You got to keep moving forward, keep doing what you love. That's what your mother would want for you.
Yeah, I know.
Okay. As usual, if you need anything, you know I'm here for you.
No i widzicie, kolejny przyjaciel się odezwał. Jest to przyjaciel naszego ojca, ale jakby generalnie teraz też jakby zajmuje się nami, ma nas pod opiekę. Ale to już? Kurde, wiecie co, to mi się to naprawdę są tak krótkie, że to masakra jakaś jest. No ale to wychodzi, to już. Byliśmy w sklepie, a teraz tylko się rozładować i do widzenia. Rzeknij panie.
Spokojnie, pomalutku. Dzień dobry. Brawo. Miło. Uwielbiam to zaskoczenie zawsze na samym początku, nie? Nie może się wyświetlić od razu, gdzie jesteś naczepa, tylko to taki zagadka jest. Dobra. No i co? I mamy to, proszę Państwa. Gotowe. Kolejny rozdział. Za nami. Do zobaczenia.